Jadę na siłownię, 31 dzień stycznia, czyli ostatni dzień miesiąca i ostatni dzień challenge'u. Challenge krótki, trochę się nie przyłożyłem, może dlatego, że tak z bomby w to wszedłem. No i dużo rzeczy było też do ogarnięcia. Trochę wróciłem do formy tej z challenge'u majewskiego, 100 dni, ale teraz zrobię sobie znowu przerwę i trochę się bardziej przyłożę do tego. Ale chyba nagram podsumowanie na temat tego pierwszego challenge'u majewskiego oraz tego challenge'u, który teraz robiłem.
Zimnej wody.
Nagrywasz?
No.
Lubię te talerze. Tak w fajnym kubku, no nie? To jest taki właśnie...
Witajcie, kolejny dzień. Jedziemy zaraz na siłownię z Olą. Wczoraj miałem niestety przerwę, miałem ostro trenować, ale coś wczoraj nie wyszło. Wczoraj był taki lightowy dzień. Trochę poogarniałem na komputerze. I jak wczoraj wam pokazywałem, mój zegarek coś przestał działać. Nie wiem, czy to teraz będzie widać. No wczoraj wam pokazywałem, przyciemnia obraz. Połowa ekranu jest ciemniejsza, połowa jaśniejsza i ta ciemniejsza miga. Teraz akurat nie miga. Zastanawiam się, który zegarek wziąć na siłownię, jak ten teraz funkcjonuje normalnie. To chyba go wezmę. Chociaż z drugiej strony ten też już działa, bo go zrestartowałem i pokazuje wszystko normalnie. Plusem tego zegarka jest to, że on ma ten guzik taki z boku, on się nie wciska. Jak tak zginam rękę, się za bardzo nie wciska i jest wszystko ok. A w tym te wystające niestety czasem coś się poklika, coś mi się innego włączy niż powinno, albo zatrzyma trening. Także się zastanawiam, ale zobaczę. Może ten po prostu wezmę. Zobaczę jeszcze jak bateria. 69%, także na dzisiejszy trening starczy. Plusem tego zegarka, że ten wytrzymuje chyba z tydzień albo dwa, a ten tylko kilka dni, bo jest wszystko powłączane, to automatyka. Pogoda niezbyt, także dzisiaj odpowiedni dzień na trening. Już nie biorę aparatu na trening. Zrobię formę, to wtedy coś będę nagrywał. Mam plan na nagrywki jakieś fajniejsze. Co zrobicie? Witajcie w kolejnym dniu. Teraz używam statywu, który kupiłem jakiś czas temu. Fajna sprawa, szczególnie jak teraz zacząłem jakieś tam filmiki sobie nagrywać na siłowni. Ma końcówkę do telefonu, więc mogę i aparat, i telefon nagrywać. Mój drugi film, mój drugi vlog dopiero, także muszę zacząć nadrabiać to wszystko, nagrywać i tak dalej. I wrzucać w końcu, bo 2 tygodnie temu nagrywałem odnośnie weekendowego vloga, a ten vlog nie był skończony, więc dzisiaj będę kończył. Także kolejny weekend ogarniam. Muszę teraz, zaraz będę ściągał ozdoby świąteczne z balkonu, gdzie jest początek marca. I wieczorem może pojedziemy na siłownię, jak starczy czasu.
Tylko że też po drodze będziemy ogarniać auto, a ja dalej w piżamce. Teraz sobie nałożyłem taką bluzę. Na dworze nie jest za ciepło, tak żeby sobie postać chwilę to jest ok, ale żeby dłużej to już się wydaje, że będzie za zimno. Więc założę skarpety, buty i lecę na balkon ściągać te ozdoby, te lampki. Później może, nie wiem czy dzisiaj, czy jutro, może jak znajdę czas, to w końcu zrobię też porządek z tymi rzeczami po remoncie, które zostały w piwnicy wrzucone. Wezmę sobie nożyk, żeby te trytytki poucinać. Tylko nie wiem, który się nada. Balkon ogarnięty, wszystko pościągane. W końcu można powiedzieć. No i tutaj zostały te rzeczy, które są do piwnicy do wyniesienia. Tam lampki zapakowane. Jeszcze muszę kilka rzeczy po remoncie dokończyć, oczywiście. W każdym vlogu ostatnim to wspominam, ale dzisiaj to chyba już albo jutro najpóźniej. No i kupiliśmy kilka rzeczy, organizerów do szuflad, więc też będzie sprzątanie zaplanowane w moich szufladach. Za jakiś czas jedziemy do Polski, więc też trzeba będzie kilka rzeczy powyrzucać albo pooddawać. No i trzeba zrobić właśnie przegląd tego, co jest do oddania, co do wyrzucenia, żeby zrobić trochę miejsca w szufladach. To, co powinien złożyć dalej tutaj jest. Tak to wszystko wygląda, ale mówię wam, że to już ostatnie chwile. Będzie już w końcu czysto. I też ostatnio się zastanawiałem, czy moją siłownię, którą mam tutaj, czekajcie, czy jej nie przerzucić do piwnicy i nie zrobić sobie takiej siłowni piwniczanki, dokupując jakieś sztangi, może jedną sztangę i ławeczkę. Zobaczymy po urlopie. Kolejna rzecz to mój zegarek, który się rozładował. Będę go oddawał na reklamację, bo połowa ekranu miga, chociaż jak ostatnio zacząłem reklamować ten zegarek i pisać informacje od tego odnośnie uszkodzeń i tak dalej, to przestało migać. Ale to wydaje mi się, że i tak to nic nie minie, bo połowa ekranu jest lekko ciemniejsza. Więc zobaczymy, co oni tam wymyślą. Tym bardziej, że mam umowę, tym bardziej, że mam specjalne ubezpieczenie na 3 lata wykupione i dodatkowo 2 lata jeszcze nie minęły z tego ubezpieczenia standardowego do tego zegarka, więc tak to wygląda. Zacząłem ostatnio brać Clean Burexin. W sumie zacząłem ostatnio, dzisiaj, dwie pierwsze kapsułki, ale sprawdzałem, jaki ma skład, z tego względu, że też mam dużo swoich odżywek i nie chcę dublować witamin, które już biorę, żeby nie było, że przesadzam, na przykład kofeiną, tauryną, czy jakimś czarnym pieprzem i tak dalej, i witaminami, które są również w tym Clean Burexin. 180 kapsułek, 4 dziennie. Trochę po urlopie jeszcze mi starczy, ale zobaczymy. Chcę właśnie się spiąć do urlopu i do wakacji, żeby mieć lekko lepszą formę.
Cały dzień sprzątania, ogarniania, jak widzieliście. Przynajmniej będzie niedziela wolna. Zaraz się zwijamy na siłownię, jeszcze muszę trochę przekąsić, bo od południa nic nie jadłem. Trochę się świecę, bo teraz używam nowego produktu. Dokładnie chodzi o ten produkt, matujący krem żel do twarzy. Wcześniej używałem Taupe'a, ale ten produkt jest również z tej samej fabryki, więc możliwe, że to jest jakaś tania wersja Taupy i testuję, żeby zobaczyć, czy mi się sprawdza. Taupa mi się naprawdę sprawdza, ale jest 3 razy droższa, więc zobaczymy, jak przez miesiąc będę używał. Natomiast ten produkt fajnie się aplikuje, bo jest taka zatyczka, a w tej Taupie jest po prostu zwykłe do odkręcania, więc ten pod tym względem jest akurat dużo lepszy. To jest to białko, które dostałem od SFD w prezencie i dlatego z tego teraz korzystam. A wcześniej używałem tego białka, ale jest bardzo takie, bardzo się pieni, więc teraz sobie z ciekawości po prostu robię to zwykłe Noi EAA Pro.
Jakiś jogurt na to?
Wczoraj byliśmy w Ikei, kupiłem sobie taki spieniacz. Mamy osobny spieniacz, który jeszcze podgrzewa wodę, ale ten wydaje mi się, że będzie fajny też do robienia szejków.
Czy nie?
Ostatnio piłem przecież.
Dobra, czy więcej nie było? Ale musisz trzymać.
Robiłem sobie teraz porządki i to, co tutaj teraz widzicie, to jest do wyrzucenia. Też znalazłem moje fiszki do nauki języka. To jest gdzieś tutaj do języka angielskiego nawet. Tutaj widać płytę, chociaż nie mam gdzie teraz płyty wrzucać. Też jest angielski i mam chyba jeszcze tutaj to, co tam widać, to chyba też jest angielski. Także będę musiał pokorzystać z tego. No i tutaj są rzeczy do oddania. Kupiliśmy wczoraj w Ikei takie organizery do ubrań. Tak to teraz wygląda, że tak sobie powrzucałem. Tu są pidżamki. I jeszcze będę musiał kupić organizery na te bluzy tutaj. Ogólnie się sprawdza.
Jest ok, wszystko się mieści i przynajmniej jak coś potrzebuję, to wszystko widzę, jak to wygląda, jakie są rzeczy, więc łatwiej też znaleźć. Bo czasami jest tak, że jak robię porządki, to wtedy się okazuje, że mam rzeczy, w których chciałbym chodzić, ale zapominam o nich, więc dlatego teraz kupiliśmy te organizery. Dodatkowo organizer na moje rzeczy tutaj, gadki, skarpety. Takie małe, małe te pojemniki, więc też fajna sprawa, ale wydaje mi się, że to do innych szuflad, bo tu było dwa takie duże, dwa takie podłużne i dwa takie malutkie. A widzę, że jeszcze tutaj taki kwadracik został, więc to chyba mniejsze szuflady były tam w Ikei. No i tak. Ten pasek z wesela. Trzeba zrobić nową dziurkę, bo jak byłem na weselu, to byłem dużo grubszy. Nie wiem, to są bardzo duże spodnie. Te też w kratę będę musiał pozmniejszać. Do oddania tu jest kurtka Jack Wolfskin w takiej cenie. Ja ją kupiłem na promocji. I ona wygląda tak. Z takim kożuszkiem, ale jest trochę za mała w klatce, więc ja ją będę sprzedawał. Nawet się okazało, że to jest dla kobiet, więc przez pomyłkę kupiłem dla kobiet na promocji, ale bardzo fajnie ogólnie wyglądała. I marynarkę też do sprzedania prawdopodobnie na Vinted. Vistula. Zadbana oczywiście, tylko że malutka, super slim. Ja już nie jestem super slim. I tu są rzeczy do oddania, więc zobaczymy.